Cześć, witamy Was w kolejnej odsłonie. Dzisiaj jestem z Gabi Bajer.
No i dobrze, że nie Gabriela, bo to tak wiesz, strasznie oficjalnie.
No,
Moi drodzy, serdecznie Was e, witam. Ze mną jest mój czcigodny kolega Łukasz Łuszczak.
czcigodny to brzmi dumnie, bo dzisiaj będziemy rozmawiali o bardzo...
To taki test na wymowę, wiesz, poprawnej polszczyzny.
Tak, test na wymowę. Dzisiaj będziemy rozmawiali o bardzo ważnym temacie, czyli o kwalifikacji klienta.
Dobrze, wiesz, ja długo się zastanawiałam hmm. nad tym tematem, jak do tego podejść. I stwierdziłam, że chyba odważę się do takiego dosyć mocno osobistego wyzwania tu na wizji, że ja zawsze byłam, wiesz, taką zwolenniczką leniwej sprzedaży. Myślę sobie w ogóle, że to może być dobry patent na emeryturę. Napiszę taką książkę, poradnik sprzedaży dla leniwych.
Może być ciekawe.
E, tak, e, to <laughs> myślę, że takie chodliwe się, i się sprzeda. E, o co tak naprawdę chodzi? Wiesz, e, raczej uważam, że powinniśmy pracować nad efektywnością i podnosić swoją efektywność, aniżeli podnosić swoją aktywność. E, czyli tak tłumacząc e, trochę jeszcze prościej, to pracuj mądrze, ale wcale nie dużo. Natomiast wiesz, z perspektywy moich ostatnich kilkunastu lat pracy w różnych organizacjach, no mam takie dosyć, wiesz, smutne doświadczenia, że to niby tak fajnie prosto brzmi, natomiast jest dosyć trudne do nauczenia, do zaimplementowania.
Mhm. Bardzo trudne. Mhm. Mhm.
I jestem ciekawa, jakie w ogóle ty masz doświadczenia w tym temacie.
O, e, to ja ci powiem, że ostatnie lata e, to mam przyjemność obserwować e, sprzedawców, którzy pracują właśnie na efektywności, dla których najważniejsza jest efektywność, po pierwsze, po drugie analizują doskonale wszelkie parametry, wszelkie K P I, wypełniają C R M-y i wszystkie z tym związane aktywności, a po kolejne kwalifikują klienta pod tym, jaką wartość przyniesie dla organizacji.
No dobra, Łukasz, to już mnie wkręciłeś, bo tutaj <laughs> narysowałeś mi jakiś po prostu, wiesz, wymarzony, idylliczny obraz firmy.
Ideał.
Mów jaka.
Wiesz co, z racji tego, że jesteśmy na zielonym tle, to tak mi się skojarzyło to z łąką i być może wyobraźcie sobie, że mówię o pszczołach. A mówię o tym dlatego, że bardzo, zauważyłem bardzo podobne procesy, które zachodzą w rodzinie pszczelej. I wiesz co, ja mógłbym opowiadać o pszczołach naprawdę bardzo długo i, i to mnie bardzo wkręca, więc może zróbmy tak. Ja będę mówił, opowiadał o pszczołach, a ty może syntezuj to do sprzedaży.
Dobrze, jeżeli dam radę, okej, bo to wyzwanie dla mnie rzucasz teraz na wizji, no ale dobra, podejmuję się.
I jestem przekonany, a myślę, że dla was to będzie też ogromna wartość.
Dawaj, Łukasz, dawaj, tylko pamiętaj, bo ty możesz godzinami o pszczołach, więc masz kilkadziesiąt sekund.
Mogę. Wyobraź sobie handlowców pszczoły, które wylatują z ula, Pierwsze, co robią, to dla nich najważniejsza jest efektywność. I już na tym poziomie zastanawiają się, czy kwiaty, które odwiedzą, w jakiej są odległości od ula. Dlaczego? Żeby szybciej wrócić.
Okej, czyli dobierają sobie klientów pod kątem tak naprawdę odległości, tak? Czy są w stanie efektywnie zarządzić sobie tą organizacją dojazdu do klienta i powrotu.
Dokładnie tak.
Mhm.
Mało tego, one jak już się z tym klientem spotkają, czy jak już zobaczą tego klienta, specjalizują się i są ekspertami w jego obsłudze. To znaczy w odpowiedni sposób, bo z każdego kwiata inaczej wyciągają nektar. Więc one się specjalizują w wyciąganiu nektaru właśnie z takich z poszczególnych kwiatów.
Okej, jeżeli dobrze rozumiem, to to jest tak, Łukasz, e, że to jest taki sposób dopasowania się sprzedawcy do klienta.
Tak. I do tego, czego on oczekuje.
Mhm.
Potem, jak już wiedzą, to są, jest coś takiego jak wierność kwiatowa pszczół.
No dobra, brzmi to fascynująco.
Mhm.
Opowiadaj.
Znaczy, je, powiedzmy, pszczoły kwalifikując klienta, czyli swoje, kwalifikując kwiaty, sprawdzają, jaką wartość odżywczą i pokarmową będą w stanie z danych kwiatów przynieść do organizacji. To jest po pierwsze. I jeżeli się wyspecjalizują w obsłudze tego kwiatu, to robią to, bo zdają sobie sprawę, że ten kwiat kwitnie nie cały rok. On ma swój określony czas, którym się zajmują i przelatując nad innymi kwiatami nie interesują się. One wiedzą, że...
No właśnie, bo tu mi się od razu, przepraszam, ci wejdę w słowo, pojawia takie pytanie.
Mhm.
No okej, a co jeżeli on sobie siądzie na kwiatku, który akurat w tym momencie nie jest w tym najlepszym dla niego okresie?
Czy on już skwalifikował, on wie, że ten kwiat nie mioduje.
Mhm. Czyli co, on go zostawia?
I one... Tak, on o, przelatuje. Mało tego, pszczoły, ja tak zażartowałem, że wypełniają C R M A, ale pszczoły zostawiają sygnał, znak zapachowy na kwiatach, które już obsłużą. Czyli druga pszczoła przylatując, nawet można to zaobserwować, jak ona tak oblatuje i siada na innym kwiecie, bo ona dostała sygnał od koleżanki, ja już tutaj byłam. Czyli one doskonale informują się, przekazują sobie informacje, jakie czynności, aktywności zostały już wykonane u danego klienta.
Wiesz, zawsze myślałam, że pszczoły to takie jednak owady, które są bardzo, bardzo pracowite, może nie do końca mądre. Teraz burzysz e, ten mój ogląd, bo z tego, co mówisz, e, to wychodzi mi taki obraz, że pszczoły to tak, tacy sprzedawcy, którzy oczywiście, że są pracowici, natomiast pracują bardzo mądrze, tak?
Dokładnie.
I zanim gdziekolwiek polecą, to mocno się nad tym zastanawiają. I wiesz, myślę, że to w ogóle jest taka e, dobra konkluzja dla nas, e, sprzedawców, żeby nie budować tych sobie wielkich pipeline'ów, lejków, sztucznymi jakimiś tam prospektami, firmami, które z różnych względów nie będą naszymi klientami.
I nie są dane, dla nas w danym momencie.
Tak, po prostu nam się jakoś nie kalkulują, nie opłacają.
Mhm.
To nie jest ten czas.
Mhm.
Może trzeba kiedyś indziej do nich, do nich przylecieć. Musimy się chyba tego nauczyć i też sobie taką zbudować gotowość, żeby podjąć decyzję, czy chcę pracować, czy nie z tym klientem. Że nie tylko i wyłącznie klient ma prawo powiedzieć tak lub nie. I myślę, że to już nam coraz lepiej wychodzi, że budujemy taką strefę komfortu dla klienta, żeby mógł nam bezpiecznie powiedzieć, że nie interesuje go.
Ja powiem jedno, obserwujmy nasze działania w sprzedaży i obserwujmy pszczoły. Myślę, że na tym skończymy.
Tak, to jest tak, to jest, to jest klucz tego wszystkiego.
Dzięki bardzo.
Dziękujemy Wam bardzo.